Witam was, jestem Dis, to jest Escape Box. Po raz kolejny rozpoczynam nagrywanie od Escape Boxu, tak? O, dzisiaj trzeci raz tak, się tak naprawdę z wami witam. A to jest Happy Wheels, co od razu widać po jakże pięknej grafice oraz... Hmm... Po prostu tej epickości płynącej z tej gry, jednej z głównych serii na moim kanale. To już chyba, nie wiem na który to jest odcinek już jest, ale trochę!
No!
To nie jest tak, ja chciałem to naprawdę zrobić. Mimo wszystko, ja się postaram. What? Jak ja to zrobiłem? Wygrałem. Lo, wolo, lo, wolo, lo, lo, wolo, lo, lo. Idziemy do menu z powrotem. Przyczepiając sobie słuchawki, zapominając o tym zawsze, kiedy idę do kuchni po to, żeby się napić między przerwami. Znaczy, w przerwie. Nie między przerwami. Glass Break Pro. Tym razem mogę chyba trochę po kolei polecić w tych odcinkach. Dlatego, że... Woo, very easy, easy. Mogę powiedzieć sobie po tych wszystkich filmach, dlatego że... Aaaa! Levelach, dlatego że nie było mnie dawno na Happy Wheelsach przez te błędy, które były na serwerze. Non stop miałem jakiś błąd, a nie będę wam zabierał czasu na to, żebyście oglądali, jak błędy się robią na Happy Wheels. A dawno nie grałem w Szczęśliwe Kółka, jestem tak szczęśliwy, że w nie gram. To sama nazwa tej gry mówi już to. Trzeba tak sztucznie recytuję, nie wiem co, Epic. Szerokość pięćdziesiąt, siła dziesięć, speed jeden, speed pięć. Tubuskus Nowa PewDiePie. Widzicie, mówiłem wam, że jestem lepszy niż PewDiePie, Tubuskus czy Nowa. O, o, dobra, jestem lepszy niż Jim Bonacci nawet. O, teraz musimy przejść przez tą największą epickość, czyli przez epickość Chucka Norrisa. Mam taktykę na takie podwójne, tylko muszę pozbyć się... Nie, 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 nie! O, już myślałem. Dobra, najpierw pozbędę się tych szkiełek, co są tutaj. Widzicie, mówiłem, epickość w moim wykonaniu jest lepsza niż Chucka Norrisa. Przynajmniej do, teraz się o tym przekonałem już, teraz to wiem na pewno. Wiem to na pewno. Ty, ty, ty. To wszystko. W ogóle co z moim synem? Aha, latają jego szczątki tutaj. I pierwszy krążek zdobyty w Happy Wheelsach, dlatego że poprzednia gra była po prostu wygrana linią mety Classic Ball Throw. To nie będzie klasyczny na pewno, to jest pewne. I jop. Touch. Help. Used. Aha, pomoc. Te, źle on te piłki łapie, on powinien łapać je tak od dołu. To już jest zużyte, to była pomoc. Co to jest ten trashcan? Tu jest więcej zabawy, a nie grania na seriach. Chcę zobaczyć, co to jest trashcan.
I łap. Ups. Random fruit. Used. Zostałem randomowym owocem. Był tam ananas, był tam... O, piłki. Był tam ananas i był tam arbuz na pewno. More balls used. Co to jest ten trash can? Aha, już wiem. Spadnie na mnie pewnie jakiś pojemnik na śmieci. Nie umiem tam trafić. To jest niemożliwe, żeby tam trafić. Dobra, staram się trafić teraz na sam koniec. Help. Aha, nie można jak najdalej rzucić, bo się trafi wtedy na śmierć. Wiecie co, chyba mi się nie uda tego zrobić. Whatever, trochę jest źle, bo nie jest niestety w żaden sposób przymocowany do ziemi, przez co nie idzie nam zbyt dobrze. Co to jest? Don't touch blue shapes. Hold space. Aha. Nie rozumiem. Nie rozumiem. Znaczy, rozumiem, ale to nie działa tak, jak miało działać. Then use up and down, up, up and down, up and down. Aha, już wiem, okej, spokojnie, nie przeczytałem tego do końca. Level jeden. Dobrze, dobrze, level drugi. Aaaa! Zostawię ten level, on jest zbyt skomplikowany. To jest niczym najtrudniejsza gra świata. Podobnie, zobacz, wow! To się zdziwiłem. To się zdziwiłem, co tu mamy? Dobra, ale... O, synu! O, ajcie! Koniec? Co to już koniec? Nic takiego nie będzie? W ogóle co on ma na swojej głowie? Dobra, nieważne, już nic nie ma. Wiecie co? Ja chyba wiem, gdzie jesteśmy. Chociaż nie, już na szczęście nie wiem. Przez chwilę myślałem, że jesteśmy... Nieważne, zapomnijmy o tym. Za dużo spędzania czasu za T V. Hmm. Jestem cicho, bo staram się zrozumieć sens tej rozgrywki. Trzeba po prostu podziwiać coś. Ła! You piece of shit! Miałem go tam strącić, tak? A, tak się to robi na południu. Już wiem przynajmniej, po co jest mi kask. Kask mi jest po to, żebym mógł im przypieprzyć. Raz, a dobrze.
Podziwiam ojca za kondycję, za to, że tak dobrze jeździ na tym rowerze. Oj, znowu straciliśmy kask. O, mój syn go zapał. Pęk, dzięki Bogu, pomóż nam, Finn! O, dziś beknąłem się. O mój Boże, jestem niekulturalny. Król lodu porwał księżniczkę Bubblegum, gumę do żucia. Aha, bo to jest Cukierkolandia, Cukierkolandia. Porwał król lodu gumę do żucia. Randomowe wyrwanie ręki. Welcome in Happy Wheels. Randomowe zgubienie ręki. Welcome in Happy Wheels Vol dwa. Giń! Przykro mi, synu, musisz się poświęcić dla dobra ludzkości. Żebym dost... No whatever. Hit me baby one more time. Czyli moja ulubiona piosenka podczas grania w Happy Wheels. Kolejna próba, kolejny... Kolejny raz to samo wzgórze i jazda na jednym kole. Tym razem zgubiłem hełm trochę wcześniej, chociaż on chyba nie będzie nam w ogóle potrzebny. To już czytaliśmy, to już czytaliśmy tyle razy, nie będzie to potrzebne. Za pierwszym razem tylko tego nie przeczytałem, czego żałuję, bo nie wiedziałem, o co chodzi. Chociaż... Do przodu! Tak się zastanawiam, czemu się nie gra Happy Wheelsów w lewo? To jest jakaś paranoja. Mario też się nie da grać w lewo, wszyscy niczego się nie da grać w lewo, tylko to się da grać w prawo. Znaczy yy, w prawo, w lewo, tylko się gra... Gra! Wiecie, o co chodzi zresztą. Tym razem bez żadnych przeszkód go rozwaliłem. Jeżeli się okaże, że tutaj był koniec... Żartujecie sobie chyba, nie? Hmm... To był chyba jakiś żart. Insane Escape. Okej. Ucieczka, ucieczka, ucieczka. Pomyślmy, no weźmy to co zwykle, czyli naszą przejażdżkę rowerową. Use space. Co ty nie powiesz, że mam tego użyć? No naprawdę. Okej, tutaj już trochę przesadziłem z tą spacją. W każdym razie nadal jestem jako śmieci traktowany. To nie moja wina była! Dobrze jest, dobrze jest. Połóż się, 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 połóż się. Dobra. Leż!
Jesteś zwariowany? Pro. Aj! Wiedziałem, że tam się coś chycić. Uda się. Uda się jedną ręką, ale się uda. Jest! Tu, tu, tu. Aha, mogłem wyjść na drugą stroną jeszcze. What a random shit. Czyli to już jest koniec tego levela, czy co? Bo jakoś tak widzę, że nie za dobrze tutaj z tym idzie. Chyba coś się zbugowało. W każdym razie tego nie dokończę. Nie chcę wam czasu marnować. Pozostało nam tylko pięć minut. Tak, odcinki wszystkie są teraz po pięć, po piętnaście minut maksymalnie, chyba że coś mnie naprawdę wciągnie. Gear Course. Ah, okej, możemy to zrobić. Jesteśmy... O, kojarzę ten level. Chyba widziałem go u Tubus... Tubaskas. No! Jednak nie jest taki łatwy, na jakiego wyglądał na początku. Ale jestem pro Segway guy. Segway, come on Segway! Możemy to zrobić. Jeszcze, jeszcze damy radę. Toczymy się. Toczymy się. Toczymy się. Patrzcie, wygram to. Te, te, te. Mimo wszystko, trzeba to w uczciwy sposób przejść. No! No, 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 nie, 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 nie. Okej, jest dobrze. Jest dobrze, jest ciągle dobrze, jest ciągle bardzo dobrze, mimo że jestem już pokarmem dla ryb albo paszą dla świń. Muszę zapamiętać, że w jednym miejscu trzeba tutaj zwolnić. W tym miejscu chciałem wam oznajmić, że jestem słaby chwilowo. O, Happy Wheels używałem więcej pamięci niż zazwyczaj. Co za dziwo. Dobra, do tyłu, do tyłu, wracaj do tyłu, wracaj do tyłu, bo umrzesz, no. Ja. No! <laughs> Całe osiedle usłyszało to no. Jest! Jest! Fuck yeah! Tak to się robi na południu. Ach, szkoda tylko, że całe osiedle to usłyszało, jak to się robi. PewDiePie quiz. Nie. Throw yourself, rzuć sobą. Mmm, swędzi mnie nosek. To jest źle. Ui. Wait. To jest twój szczęśliwy dzień. Daj piątkę, masz piątkę.
cztery i pół średnia. PewDiePie kwestia. I'm PewDiePie. I am disowskyy. Nie, nie pasuje. <laughs> Ja tak nie będę lepiej robił. Zombie in the fire. Hmm. Crawler, a nie, idziemy sobie stąd. Nienawidzę takich leveli. Ja tu chcę jakąś rozrywkę dać, a nie sobie czytać for fun tylko dla siebie, bo wy też tu oglądacie. Don't move eight. Nie rusza się osiem. Piu. To miało jakiś sens? Ups. Wow! To jest taki random, że nie jestem w stanie nadążyć z komentowaniem tak naprawdę. Eh, więc to jest trochę dziwne, że ja i Happy Wheels i nie ma komentowania, ale to jest taki random, że tak się zastanawiam w ogóle nad sensem mojego życia, kiedy takie coś się tutaj dzieje. Czasami mam taką pokusę, żeby się ruszyć i to zepsuć. Jeden, drugi, au, yeah! Exit to my menu. Mine menu, mine. Main, main menu. Alien Planet cztery. Czyli się zabawimy znowu w kosmosie, tak? O, jak miło. Grałem... Grałem to kiedyś już, czy mi się zdaje? Pamiętam tego... Tego grzybka, pamiętam. Puk, puk, kto tam? Na, mam cię. Nie dam się tak łatwo. No! Okej, w każdym razie jestem gotowy na ostatnie podejście. Ostatnie podejście. Chociaż jeszcze jedno będę w stanie zrobić, tak coś czuję. Gdzie biegł? On mnie chce zgwałcić. Odejdź. No, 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 yeah! Okej, jest git. Jest git. Aaa, o kryształy się zahaczyłem. I jakaś randomowa ryba jeszcze oczywiście musi przeszkodzić w grze. Meteory! O, Jowisz, jesteśmy na jakiejś pla... Jesteśmy na jakimś księżycu Jowisza? Pewnie jesteśmy na Europie. Po tym jak... Z... Dobra, nie będę wam geekowych żartów opowiadał. Chyba jeszcze zdążę zagrać jakąś jedną dziwną grę. Space Hard Donation, Toilet Paper Needed. Potrzebny papier toaletowy. Czyli coś tu będę robił dziwnego?
Green Mart. Zamknięte. Uuu. Śpiący kotek tam był? Brrr. Subway, Metro. Czyli średni amerykański. Amerykański. Średni obywatel Stanów Zjednoczonych Ameryki. Tak to ujmijmy, bo zaraz się obrońcy U S A. No toilet paper here, faggot! And what now? Dobra, to chyba byłoby na tyle. Ja nie wiem, jak dalej tam przejść. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka Happy Wheels. Dawno tego Happy Wheels nie było, także do zobaczenia następnym razem. Grało dla was oczywiście This, a this is Happy Wheels and this is disowskyy Channel and this is... Do zobaczenia.